Przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że wizyta pana prezydenta Wołodymyra Zełenskiego w Warszawie, ta dzisiejsza wizyta jest z całą pewnością dobrą informacją dla Polski, dla Warszawy, dobrą informacją dla Kijowa, dobrą informacją dla naszego całego regionu, a złą informacją dla Moskwy i dla Federacji Rosyjskiej. Ona jest bowiem dowodem na to, ta wizyta, że w kwestiach strategicznych, naszej strategicznej współpracy w zakresie kwestii bezpieczeństwa Polska, Ukraina, kraje regionu, kraje wypełnione wartościami demokratycznymi są razem i to nigdy nie ulegało wątpliwościom. O tym mówiłem w ciągu swoich wielu wizyt w całej Europie. Więc tak patrzę na dzisiejszą wizytę i na przyjęcie przez prezydenta Zełenskiego mojego zaproszenia do Warszawy, za co dziękuję. Mamy też świadomość i z panem prezydentem rozmawialiśmy o tym w czasie naszej dyskusji, że zagrożenie rosyjskie nie zaczęło się od wybuchu pełnoskalowej wojny na Ukrainie po ataku Federacji Rosyjskiej w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. To jest oczywiście wyraźny przełom, natomiast to wszystko rozpoczęło się, drodzy państwo, już wcześniej. My w Polsce pamiętamy Grozny, pamiętamy Gruzję, pamiętamy słowa świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, które wypowiedział w trosce o Polskę, o cały region, które nie były też słuchane w części krajów Europy Zachodniej. Rosja swoimi działaniami burzy porządek międzynarodowy, łamie, drodzy państwo, zasady prawa międzynarodowego i wpływa na destabilizację systemów politycznych od wielu lat i mamy tego i mieliśmy w Polsce tego świadomość. Oprócz oczywiście działań wojennych, mówię to jako prezydent Polski, codziennie obserwujemy właściwie prowadzone działania hybrydowe, naruszanie przestrzeni powietrznej, ataki dronów, naruszanie infrastruktury, atak na polską infrastrukturę za sprawą agentów Federacji Rosyjskiej. Doświadczamy tego, drodzy państwo, i w Polsce, i w całej Europie. Dlatego też, co jest rzeczą naturalną i co nie jest zaskoczeniem, Polska, także prezydent Polski, popieramy regularnie na wszystkich forach dyplomatycznych sankcje wobec Rosji, popieramy uderzenie w flotę cieni, co jest przedmiotem przecież dyskusji wielu gremiów bezpieczeństwa w Polsce, ale także formatów międzynarodowych z krajami bałtyckimi, z krajami skandynawskimi. Wspieramy oczywiście dążenia do przekazania rosyjskich aktywów zamrożonych konsekwentnie na wszystkich polach dyplomatycznych. Wspieramy także dyplomatyczną presję. Ja robię to osobiście jako prezydent Polski, ale robi to jako, także, drodzy państwo, polski, polski rząd. Udzieliliśmy, jak Wie pan prezydent, o czym także rozmawialiśmy od pierwszych dni wojny, od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, poparcia politycznego. Tutaj największe podziękowania kieruję oczywiście do mojego poprzednika, prezydenta Andrzeja Dudy, który stał się pierwszym tak poważnym dyplomatą, który zabiegał dyplomatycznie o wsparcie Ukrainy. Rozmawialiśmy z panem prezydentem też o zakresie pomocy humanitarnej, militarnej, wojskowej. cztery przecinek dziewięćdziesiąt jeden procent polskiego P K B od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego poszło na wsparcie naszego sąsiada Ukrainy w zakresach i humanitarnych, i w zakresach militarnych, i wojskowych. Oboje z panem prezydentem mamy także świadomość, drodzy państwo, naszego wsparcia militarnego, wojskowego. Mamy wykazy wszystkich e, militarnych, wojskowych sprzętów, które trafiały na Ukrainę. Ja mówię to jako kolejny prezydent Polski, drodzy państwo, ale to działo się w czasie lat dwa tysiące dwudziestego drugiego aż do roku dwudziestego szóstego. No i rozmawialiśmy też wiele czasu z panem prezydentem i to podkreślaliśmy, że w zakresie infrastruktury, a więc wsparcia logistycznego dla pomocy Ukrainy, kluczowe właściwie miejsce w całym systemie bezpieczeństwa w Europie i na świecie odgrywa Polloc Hub w Jasionce, w Rzeszowie, przez który przechodzi ponad dziewięćdziesiąt procent europejskich i światowych, światowego wsparcia dla Ukrainy. Stajemy dzisiaj z panem prezydentem Zełenskim ze świadomością tego, jak wyglądają nasze strategiczne cele w zakresie bezpieczeństwa, jak postrzegamy Federację Rosyjską jako neoimperialne, postsowieckie państwo, które jest zagrożeniem dla Ukrainy, dla Polski i dla całej Europy, i świadomi też wielkiego wsparcia Polski dla Ukrainy. Nie budziło to naszych, drodzy państwo, najmniejszych wątpliwości.